Shoper Talks. Zapraszamy na podcast o sklepach i sprzedaży internetowej. Subskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić żadnego odcinka. W kolejnym odcinku Shoper Talks na początku cofnijmy się na chwilę do przeszłości. Jest 3 grudnia 1992 roku. Wielka Brytania. Neil Papworth wysyła życzenia z okazji świąt Bożego Narodzenia swoim kolegom. Nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie fakt, że robi to przez ówczesny telefon komórkowy. Dzisiaj trudno wyobrazić sobie świat bez tych krótkich wiadomości tekstowych. Świat przebył ogromną drogę od życzeń świątecznych po ogromne możliwości, także sprzedażowe, jakie ma SMS. I to właśnie dzisiaj o tych krótkich wiadomościach porozmawiam z moim dzisiejszym gościem, czyli Anią Legut z Shoper Connect. Ania od ponad 10 lat wspiera firmy z branży e-commerce z całego świata. Jest ekspertką w budowaniu i usprawnianiu działów obsługi klienta i sprzedaży. Obecnie pomaga w rozwoju sklepów na platformie Shoper. Jednym z jej głównych zadań jest doradztwo klientom, jak oszczędzić czas na obsłudze zamówień, jednocześnie zwiększyć ich liczbę. Poza tym Ania pomaga firmom tworzyć i konfigurować proces obsługi klienta w taki sposób, aby jak najskuteczniej pełnił on swoją rolę. Cześć Aniu.
Witam Cię, Kamilu.
No muszę szczerze przyznać, że miałem w tym studiu gości od różnych tematów, ale od SMS-ów, czyli można nieraz pomyśleć, że takich podstawowych bardzo rzeczy, które występują w naszym codziennym świecie, jeszcze nigdy. Dzisiaj troszkę właśnie porozmawiamy o tym, jak można sprzedawać, jak można zwiększać zyski dzięki SMS-om, więc może bez zbędnego wstępu zapytam Cię, czy klienci chętnie uruchamiają komunikację SMS w swoich sklepach?
Zdecydowanie chętniej i tak naprawdę robi się to coraz popularniejszym kanałem kontaktu z kilku powodów. SMS jest przede wszystkim bardzo dostępny, dlatego że 96, różnie badania wskazują, ale między 96 a 98% nas wszystkich odczytuje te SMS-y w ciągu pierwszych 3 minut. Nie potrzeba do nich łącza internetowego. Tak naprawdę dlatego też korzystają z tego choćby programy rządowe informujące o nawałnicach czy innych rzeczach, innych kwestiach pogodowych, bo ten SMS po prostu dociera. No, pomyślmy sobie szczerze, kto by przeczytał maila o nadchodzącej burzy czy powodzi. Korzystamy z SMS-ów, bo jednak jest to narzędzie, do którego mamy dobry dostęp. Działa praktycznie zawsze, nawet jak wyłączymy powiadomienia w telefonie, to również otrzymujemy notyfikacje i prędzej czy później z tym SMS-em się zapoznamy.
Czyli zaliczasz się do tej grupy 98%?
Zdecydowanie. <laughs>
Zdecydowanie, świetnie, bo ja muszę szczerze przyznać, że niestety nie, natomiast każdy SMS odczytuję, także tutaj też taka uwaga dla osób, które chcą wejść w wysyłanie SMS-ów takich sprzedażowych, że pomimo tego, że ktoś może nie odczytać w ciągu 3 minut, to może odczytać na przykład następnego dnia i to też będzie skuteczne, mam rację?
Jak najbardziej skuteczne. Poza tym SMS jest tak naprawdę kanałem asynchronicznym. Chodzi o to, że kiedy nawet ty odpowiesz na takiego SMS-a po jakimś czasie, to i tak komunikat dotrze do odbiorcy, także nie wymaga on pilnej odpowiedzi, pilnego zapoznania się, a jednak po jakimś czasie zapoznasz się z tą treścią.
Zgadzam się całkowicie. Z drugiej strony trudno nie zgodzić się z ekspertką. Także w sumie moja zgoda tutaj <laughs> nie ma żadnego znaczenia. Wspomniałaś już o e-mail marketingu. Chciałbym cię teraz właśnie podpytać o te różnice. Czym różni się SMS marketing od właśnie e-mail marketingu?
Wieloma rzeczami. E-mail marketing był bardzo popularnym kanałem marketingu i sprzedaży dobrych kilka lat temu i faktycznie wtedy on się sprawdzał. Natomiast klienci, w ogóle ludzie, myślę, są po prostu przebodźcowani tego typu marketingiem. Tego jest za dużo. Ja też wdrażam bardzo wiele sklepów osobiście właśnie w usługi Shoper i rozmawiam też z właścicielami sklepów, czy pytam się ich sama, czy czytają te maile, jeżeli prywatnie dokonują zakupów i przyznają mi się, że nie. I jest to jak najbardziej zrozumiałe, dlatego że w tych czasach jesteśmy przyzwyczajeni do coraz krótszych komunikatów. Żyjemy w czasach TikToka. Potrzebujemy szybkiej dawki dopaminy i 30 sekund na zapoznanie się z informacją. Nie filmików 30-godzinnych czy właśnie długich maili. Nie mamy na to czasu, więc ten e-mail marketing po prostu już nie generuje takich wyników jak kiedyś. Na jakie badanie by nie spojrzeć, te wyniki są dość podobne. Otwieralność maili to jest około 20%, otwieralność SMS-ów, open rate SMS-ów to jest ponad 90, 95, 97.
Ogromna różnica.
A jeżeli chodzi o click rate w mailach, to jest, mówimy tutaj o 1, max 2% ludzi klika w link z e-mail marketingu, podczas gdy ta różnica, jeżeli chodzi o SMS-y, to w zależności oczywiście od projektu czy od sklepu jest to między 10 a 30%. Także mówimy tutaj o dużej, dużej różnicy liczbowej i ja się wcale nie dziwię, że sklepy są zawiedzione e-mail marketingiem. Dodatkowo SMS pozwala skrócić ścieżkę zakupową. Większość klientów dokonuje zakupów przez telefon. Zatem jeśli otrzymają takiego SMS-a z kodem rabatowym, od razu linkiem do strony, to tych kroków, żeby wejść na ten sklep internetowy, dokonać zakupów i sfinalizować zamówienie, jest dużo mniej niż właśnie czy zapoznanie się z mailem, kopiowanie tego kodu, z powrotem właśnie wchodzenie na sklep internetowy. I na dobrą sprawę to powoduje, że te wyniki SMS marketingu po prostu są dużo lepsze i jest on skuteczny. Pewnie kiedyś też przebodźcujemy się SMS-ami, ale to jeszcze nie ten czas.
Jakich jeszcze innych reakcji możemy spodziewać się po odbiorcach takich SMS-ów?
Pozytywnych.
Jeżeli chodzi o właśnie reakcję odbiorców, tutaj mogę powiedzieć już właśnie o sklepach internetowych opartych na platformie Shoper, to my często w tym SMS-ie dajemy możliwość wypisania się klientowi. My paradoksalnie, to może brzmieć, ale chcemy, żeby odbiorca wypisał się z tego SMS-a jak najszybciej.
Myślę, że to jest bardzo nietypowe, ale bardzo uczciwe.
Tak.
Naprawdę bardzo uczciwe.
Nie chcemy frustrować klientów i myślę, że też tacy klienci nie kupią, nawet nie tyle myślę, co na to wskazują badania. Zatem minimalizujemy ryzyko frustracji takiego odbiorcy. On w każdej chwili odpisując stop jest automatycznie blokowany do kolejnej wysyłki w Shoper Connectie takiego SMS marketingu, czyli szanujemy decyzję tutaj klienta. Zwróć uwagę, że to jest w ogóle rzadkie. Jeżeli ty otrzymujesz SMS i gdzieś już podałeś te swoje dane, aby otrzymywać marketingowe SMS-y, wypisanie się z takiego SMS-a jest bardzo trudne.
Praktycznie do dzisiaj nie znalazłem sposobu, jak się można wypisać, także
<laughs> Ja tak samo. Ja tak samo w wielu, wielu przypadkach nie jestem w stanie się wypisać z tych list marketingowych. My do tego podchodzimy zupełnie inaczej. Ponadto klient oszczędza również na kolejnej wysyłce kampanii, bo do tych SMS-ów już po prostu nie wysyłamy wiadomości.
nasuwa się tutaj takie pytanie, co wpływa na jakość tego SMS-a, żeby on był skuteczny, jeżeli wchodzę w SMS marketing, co muszę zrobić, żeby po prostu ten SMS sprzedawał?
Tutaj mogłabym o tym mówić długo, ale postaram się.
Proszę bardzo, mamy czas, także
<laughs> Postaram się skrócić. Przede wszystkim zacznijmy od tego, że SMS, on musi być wiarygodny. I jak pracujemy nad wiarygodnością takiego SMS-a? Przede wszystkim nie wysyłajmy SMS-ów z linkami skróconymi, które są generowane gdzieś na stronach w internecie i to wygląda po prostu jak spam. To bardzo zaniża wiarygodność takiej komunikacji, a w marketingu SMS-owym to jest podstawa po prostu, żeby ten klient nie bał się kliknąć w link, żeby miał świadomość, że to sklep się komunikuje, a szczególnie w tych czasach właśnie to jest naprawdę istotne. Jeśli chodzi o Shoper Connect właśnie, te numery, z których można wysyłać SMS-y, jest to komunikacja dwukierunkowa. Jeżeli klient będzie chciał, to na takiego SMS-a, na ten numer, z którego SMS został wysłany, może oddzwonić i sklep spokojnie odbierze to połączenie. Sklep może dodać ten numer telefonu do strony internetowej, bo każdy numer jest indywidualnie przypisany do sklepu internetowego. Także tutaj, jeżeli budujemy relację z klientem i faktycznie on po tym marketingowym SMS-ie może mieć jakieś dodatkowe pytania, to jest bardzo prosty kanał komunikacji ze sklepem. Nie musi pisać na inny numer, czy dzwonić, szukać na stronie. Także przede wszystkim numer telefonu, z którego wysyłamy te SMS-y. Oczywiście możemy wysyłać również z nadpisu, czyli z nazwy sklepu.
Ale na wiarygodność pracujemy również tym linkiem skróconym i też w Shoper Connectie mamy właśnie możliwość wysyłania linków z domeny własnej, żeby to po prostu wyglądało profesjonalnie. To jest pierwsza rzecz, wiarygodność. Tą wiarygodnością w ogóle pracujemy nad tym, żeby ten klient zapoznał się z treścią SMS-a. No ale właśnie, co w tej treści? Przede wszystkim my pomagamy w Shoper Connectie je układać. Dlatego, że klienci, sklepy u nas często chcą rozpocząć tę przygodę z kampaniami marketingowymi, natomiast nie wiedzą do końca jak, co tam napisać, do kogo, czy dać krótki ten termin promocji. I często słyszę: Pani Aniu, jak ja się w ogóle mam do tego zabrać? No chcę, ale co dalej? Co zrobić, żeby to był właśnie jakościowy SMS? Zacznijmy od tego, że musimy się zastanowić nad mechanizmem promocji i nad tym, do kogo my chcemy tę kampanię wysłać. Szczególnie to się tyczy większych klientów, którzy te bazy mają już pokaźne i wysłanie SMS-ów za każdym razem do całej bazy byłoby dosyć kosztowne, bo kanał SMS-owy nie jest tani, ale jest skuteczny. I dlatego zaczynamy od zastanowienia się nad tym, który klient może chcieć wrócić do sklepu i złożyć zamówienie ponownie i co to może być. Oczywiście, że jeżeli mówimy o branżach typu beauty, drogerie, odzież, obuwie, galanteria, czyli tam, gdzie nie ma produktów limitowanych na użytkownika albo są one eksploatowalne, to to jest najprostsze. Natomiast praktycznie w każdej branży spokojnie możemy wygenerować dobre wyniki z takiej kampanii. Więc zastanawiamy się, kto u nas kupi ponownie i po jakim czasie i co. Pierwsze to mechanizm promocji. Następnie grupa docelowa, którą sobie określimy. Następnie również bardzo istotny jest czas i godzina wysyłki. Dlatego, że nie ma tutaj tak naprawdę uniwersalnego czasu, kiedy dobrze wysłać jest tego SMS-a.
No chyba nie koło północy, prawda?
<laughs> Nie, absolutnie nie ryzykowałabym z taką wysyłką, ale w sklepie, gdzie odbiorcami i kupującymi są młode mamy, te godziny zakupowe będą zupełnie inne niż powiedzmy w sklepie internetowym z fotelami do gamingu na przykład, czy gdzie asortyment kierowany jest do osób starszych. Także zastanówmy się, kto jest naszym klientem i kiedy on ma czas na dokonanie zakupu. Może być świetnie zrobiona kampania SMS-owa, ale kiedy nie trafimy w dobry czas, to po prostu te wyniki też mogą okazać się nie za ciekawe. Także kolejna rzecz to właśnie termin i czas. No i przechodzimy do treści. Co w tej treści? Mamy 160 znaków. Zatem musimy mocno ją skrócić. Trochę na poezję nie mamy tutaj miejsca. Oczywiście możemy wydłużyć treść tego SMS-a, natomiast w 160 znakach z mojego doświadczenia spokojnie możemy zmieścić najważniejsze informacje. Pierwsze to jest hak na uwagę klienta. To niekoniecznie musi być 5% na wszystko czy darmowa dostawa. Tego typu promocje i tak są na większości stron. Także chcemy tego klienta zaciekawić na przykład przeceniając kilka produktów do 50%, żeby klient generalnie, który przeczyta tego SMS-a, o nas pamiętał i planował wrócić. Następnie oczywiście nazwa sklepu, jeżeli nie jest ona właśnie w nadawcy SMS-a.
Kolejno przechodzimy do terminu promocji. Należy podać klientowi datę, kiedy się ona kończy i powinna być krótka w większości przypadków, do tego jeszcze zaraz przejdę. Link skrócony do strony, gdzie ten klient ma się znaleźć po kliknięciu w link i ogromnie rekomenduję ten również parametr stop na końcu takiego SMS-a. No właśnie, jeszcze powiem dwa słowa o terminie promocji. Ile ta promocja powinna trwać? Najlepiej krótko. Klienci i tak w większości przypadków kupują z ostatniego dnia, pierwszego bądź ostatniego. Także tam, gdzie ten termin promocji powinien być trochę dłuższy, to produkty, kiedy ta wartość produktu jest na tyle wysoka, że nie będzie to spontaniczny zakup w aucie, w korku, tylko jednak ten klient chce się na tym chwilę zastanowić. Więc tutaj robimy dłuższe promocje, ale doliczamy do budżetu wysłanie SMS-a i tak w ostatnim czy przedostatnim dniu promocji, aby po prostu przypomnieć klientowi o tym SMS-ie. Zatem podsumowując jakość, budujemy wiarygodność, nie przebodźcowujemy klientów zbyt częstymi wysyłkami, to też jest istotne, żeby po pierwsze klient nie przyzwyczaił się do rabatów, a po drugie, żeby nie miał nas dość. Zastanawiamy się, co robi nasz klient w ciągu dnia, kiedy będzie miał czas zapoznać się z SMS-em i dokonać zakupu. Robimy jakąś chwytliwą promocję, a następnie czekamy na wyniki i na jakość SMS-ów i na jakość kampanii. Przede wszystkim wpływa analiza tych wyników, czego ponad 60% osób nie robi w wypadku takich kampanii, a to błąd, dlatego że to jest jak gra w szachy. Możesz mieć strategię, ale bez weryfikacji drugiej strony i wyciągania wniosków na podstawie kroku, powiedzmy, konsumenta, to będzie trochę działanie na oślep. My w tych analizach pomagamy, analizujemy wnioski, bo zależy nam na tym po prostu, żeby sklepy nasze miały dużo zamówień.
Wspomniałaś tutaj o tej magicznej liczbie 160 znaków. Jak chyba wiemy, dosyć dawno już ta ilość znaków została wydłużona. Czy to jest taka magiczna liczba ze względu na cenę, na przykład, że powyżej 160 znaków ten SMS jest droższy, czy chodzi po prostu o tą treść, że optymalna treść to jest 160 znaków?
Chodzi o cenę, oczywiście, że ten SMS może być dłuższy, natomiast każdy dodatkowy znak to jest tak naprawdę wliczany w kolejnego SMS-a. Klienci również wysyłają wiadomości zawierające około właśnie 300 znaków i też te kampanie bardzo dobrze konwertują. To się sprawdza, kiedy na przykład chcemy wysłać kampanię do stałych klientów, chcemy dodać imię klienta, to zupełnie inaczej wygląda personalizacja takiego szablonu. Zatem jeżeli ja czuję się klientką, stałą klientką na przykład w drogerii i dostałabym SMS-a: Anna, cenimy, że jesteś naszą stałą klientką, zupełnie inaczej poczuję się jako odbiorca takiego SMS-a, moje ego zostanie połechtane i jest dużo, dużo większa szansa na taki zakup. Ale żeby coś takiego w SMS-ie wpleść, faktycznie trochę trzeba wydłużyć jego treść.
To może z takich ciekawostek historycznych, czy wiesz, dlaczego akurat 160 znaków?
Tak się składa, że wiem. Jedna z pierwszych osób, która tak naprawdę zajmowała się SMS-ami, Hildenbrand, on zastanawiał się, ile znaków wystarczy do tego, żeby przekazać niezbędną treść w komunikacie i zaczynał od tego, że przeglądał pocztówki, jak jak inni się komunikują i iloma znakami. Też często właśnie testował te różne komunikaty na maszynach do pisania i starał się sprawdzić, ile tych znaków jest potrzebne, aby komunikat był jasny i zrozumiały, wystarczający. I wyszło na 160 znaków. Natomiast te 160 znaków z ciekawszych przypadków wystarczyło do pomocy właśnie operacji obojczyka w przypadku Lekarza Bez Granic, który będąc w Kongo miał ograniczony dostęp do internetu i jest to dość popularna historia, że właśnie poprosił o pomoc SMS-ową w tak trudnym przypadku, którym był dany pacjent i tę pomoc otrzymał, operacja zakończyła się powodzeniem, także nawet w tak ekstremalnych przypadkach 160 znaków, czy tam maks kilka SMS-ów było w stanie zakończyć tę misję sukcesem. Zatem da się.
Widzą Państwo, że taki jeden prosty SMS może nie tylko uratować życie. Przez SMS wiele osób kończy związki albo zaczyna związki. Przez SMS można wyrazić komuś dobre słowa, dobre życzenia, ale także można sprzedać dużo swoich produktów. Tutaj wspomniałaś o tym limicie 160 znaków, że ten SMS jest później droższy. Zastanawiam się, jak tutaj wygląda kwestia rozliczenia. Czy płacimy za każdy znak osobno, czy płacimy na przykład do 160 znaków opłatę X, powyżej 160 znaków opłatę Y. Jak to wygląda?
Zdecydowanie ta druga wersja, o której wspomniałeś, czyli nie płacimy za każdy znak, tylko za limit znaków. Kiedy przekraczamy limit 160, przechodzimy do opłaty za dwa SMS-y, nawet jak przekroczymy te 160 znaków kilkoma znakami, to już nam zwiększa się cena dwukrotnie. Natomiast co jest istotne, my w tych raportach, przedstawiając wyniki i wartość zamówień z danej kampanii, przeliczamy ją na jeden kontakt z bazy. Zatem jeżeli nawet klient, powiedzmy, wyda kilkanaście, kilkadziesiąt groszy na takiego SMS-a, to sprawdzamy, jaka jest wartość zamówień na każdy kontakt, czyli inwestując 20 groszy, ile tych wartości zamówień ten SMS na siebie zarobił, że tak powiem. Więc w tych kampaniach SMS-owych te SMS-y po prostu na siebie pracują. My porównując te wyniki po zakończeniu promocji, to jest tak naprawdę bardzo szybki raport, ale weźmy pod uwagę, że to też budujemy markę i komunikację z klientem i to są bardziej długofalowe efekty takiego marketingu, bo klient niekoniecznie musi kupić dzisiaj, ale my o sobie przypominamy i za jakiś czas, czy to po wypłacie, co się często zdarza, czy za miesiąc, za dwa ten klient do nas wróci, bo przypomnimy mu o sobie, pomyśli sobie, faktycznie kupowałem z tego sklepu, zerknę, co tam nowego mają, jakie nowości. I to też jest długofalowy efekt, na który nie zwracamy uwagi. Dodatkowo większość sklepów ma około 70-80% klientów z jednym zamówieniem.
O czym nam to mówi? Że większość tej bazy jest to jednorazowy strzał, jednorazowe zakupienie klienta na naszej stronie, ale ten klient na niej był, zaufał nam w pewnym stopniu, dokonał zakupu i możemy do niego wrócić choćby taką krótką wiadomością. Dodajmy do tego, że taką kampanię można zrobić w 2 minuty, więc nie mówimy tutaj o długim czasie przygotowań. Taka kampania marketingowa jest bardzo wdzięczna, dlatego że daje szybki efekt. Nie są to kampanie na przykład pozycjonowania, gdzie analizujemy wyniki z kilku miesięcy. Daje nam szybki efekt, możemy sprawdzić te wyniki, przeanalizować je zaraz po okresie promocji, a że promocje są krótkie, to i wyniki są szybko. I podejmować kolejne działania. Dużo taniej jest sprawić, by klient stał się stałym nabywcą naszych usług, niż pozyskać nowego. I widzę, że często po prostu sklepy nie zwracają na to uwagi. Jak już kupił, to kupił, ale pozyskujmy nowych. Podczas gdy 80-70% bazy są to klienci, którzy mają ogromny potencjał na powrót i to właśnie staram się codziennie naszym klientom pokazywać.
Tak myślę teraz na szybko, ponieważ często jest takie myślenie, że e-mail jest darmowy, SMS jest płatny. Ale wydaje mi się, że to nie jest do końca prawda, ponieważ jeżeli chcemy prowadzić komunikację e-mail marketingową, to także wówczas umówmy się, nie robimy tego wysyłając maila prosto z naszej skrzynki Gmail, która jest bezpłatna, ale korzystamy także z narzędzi do e-mail marketingu. Czy mam rację?
Oczywiście, że masz rację, Kamilu, to nie jest...
I za to też płacimy oczywiście.
Tak, to nie są w pełni darmowe narzędzia, chyba że będziemy faktycznie wysyłać ręcznie po jednym SMS-ie, ale nie nazywamy tego raczej marketingiem zautomatyzowanym.
No ale umówmy się. Tak, no i umówmy się, że nasza skrzynka od razu zacznie wpadać do spamu.
Oczywiście, że tak, dlatego tego nie polecamy zdecydowanie, ale absolutnie nie są to narzędzia przede wszystkim darmowe. Aby ten newsletter, czy ten zapis do newslettera, czy informacja o nowościach miała jakiś sens, to też często dodawane są tam kody rabatowe, zatem my inwestujemy i kończy się na tym, że co się bardzo często zdarza, konsument ma kilka adresów mailowych, często dedykowane adresy mailowe pod zakupy internetowe, które nie są codzienną skrzynką.
Oczywiście, że tak.
I teraz, co się dzieje w takiej sytuacji? Sklep inwestuje w ten e-mail marketing, dodaje kody rabatowe, ba, przy zapisie do newslettera często się może okazać, że ten klient wtedy oczywiście, że chce kod rabatowy, więc poda nawet kilka adresów mailowych, wykorzysta te kody i tyle go widzieliśmy. <laughs> I tyle, to jest ostatnia interakcja z tym klientem, który zapozna się z informacjami z naszego sklepu. Zatem sklep, brutalnie to powiem, rozdaje marżę za darmo w takim newsletterze mailowym i to trzeba mieć tego świadomość. I myślę, że sklepy mają, bo widzą wyniki. Także często słyszę, Pani Aniu, no No w sumie faktycznie no kiepsko to wygląda. Ja nie wiem, czemu ta kampania mailowa nie przynosi rezultatów. Tak się składa, że ja wiem czemu. <laughs> Jeszcze jeżeli sklep ma odbiorców, którzy są firmami, czyli na co dzień jednak z tych maili korzystają i te zakupy dotyczą półproduktów, na przykład do ich usług, tutaj faktycznie jeszcze te maile mają sens, ale większość sklepów oferuje produkty dla osób fizycznych. I tutaj mijamy się już z zyskiem i to dość mocno. Dlatego to nie jest darmowe narzędzie, wyniki są gorsze i choćbym radziła raz spróbować kampanii marketingowych i porównać wyniki, aby klient sam zobaczył, może to zrobić w 2 minuty.
Działasz Shoper Connect. Chciałbym się teraz troszkę więcej dowiedzieć o tej usłudze. Jakbyś mogła tutaj w paru słowach przedstawić, dla kogo jest Shoper Connect, czym jest Shoper Connect tak konkretnie dla ludzi, którzy będą słuchali tego podcastu. No i przede wszystkim, ile to kosztuje.
Shoper Connect to jest dodatek, który powstał tak naprawdę w oparciu o prośby naszych sklepów. Czyli tam, gdzie pojawiały się prośby właśnie o dodanie wtyczek do strony, czy o możliwość w ułatwieniu obsługi klienta, czy zamówień, to postanowiliśmy stworzyć taki dodatek dedykowany do zwiększenia sprzedaży, ale też ułatwienia obsługi klienta. Dodatek składa się z 3 modułów. Pierwszy to jest moduł do utworzenia infolinii i usprawnienia telefonicznej obsługi klienta. Następnie przechodzimy właśnie do modułu SMS, na który między innymi składają się kampanie SMS-owe i dodatkowo mamy przyciski interaktywne do strony, czyli możliwość zamówienia rozmowy przez klienta ze sklepem i SMS chat. To, co jest istotnym wyróżnikiem, jeżeli chodzi o Shoper Connect na tle nawet zewnętrznych integracji, które w Shoperze są, to jest fakt, że numer w ramach tego dodatku ma oba kanały włączone, czyli zarówno VoIP, jak i SMS. Zatem klient będący na stronie na ten numer może i wysłać SMS-a, i zadzwonić. To jest bardzo rzadkie. Większość wirtualnych numerów ma jeden kanał, zatem to, co sklepy musiały robić, to jeżeli sklep, na przykład mój Skarby Anny, chce stworzyć infolinię i dodać, uatrakcyjnić obsługę klienta, to musiałabym zainstalować jedną wtyczkę do obsługi infolinijnej i otrzymałabym jeden numer. Następnie do modułu SMS otrzymałabym numer kolejny, no i musiałabym jeszcze zapłacić za przecież zewnętrzne integracje, które dodadzą mi bąble do strony, aby ta strona była bardziej interaktywna z użytkownikiem. Zatem sumarycznie jest to duży koszt. Trzy różne działy obsługi klienta, trzy różne faktury. My to po prostu stworzyliśmy w ramach jednego dodatku. Klient ma jeden numer, <laughs> by wszystkim rządzić na stronie internetowej i to też jest taki duży wyróżnik Shoper Connecta. Także zbuduj infolinię, popracuj krótkimi komunikatami marketingowo, zautomatyzuj obsługę swoich zamówień, spraw, by twój sklep miał większe zaufanie do ciebie poprzez przyciski na stronie.
To jeszcze o tej cenie powiedzmy, czy Shoper Connect jest konkurencyjny na tle rynku?
Zdecydowanie mówimy tutaj o konkurencyjnej cenie, dlatego że dodatek zawiera w sobie 3, jak nie 4 duże funkcjonalności, które często w zewnętrznych integracjach są osobno. Zatem U nas są trzy plany. Dwa pierwsze są najczęściej wybierane, czyli plan standard oraz premium. Mówimy tutaj o cenie 49 zł netto lub 149 zł netto miesięcznie. Natomiast jest to dodatek. Klient w każdej chwili może z tego dodatku zrezygnować, w każdej chwili może zmienić plan. Płaci dopiero po otrzymaniu usługi, czyli jest to tak zwany postpaid. Shoper wystawia fakturę w kolejnym miesiącu. Wiele tutaj zależy tak naprawdę od sklepu. Nie musi zrobić konkretnej liczby kampanii SMS-owych albo nie musi korzystać przez minimum 3 miesiące z Shoper Connecta. Nie podpisuje tutaj żadnych umów. Korzysta, widzi efekt, zostaje z nami. I to jest tutaj najważniejsze. Porównując cenę, bo też żebyśmy jasno widzieli różnicę cenową Shoper Connecta pomiędzy innymi zewnętrznymi integracjami dostępnymi w Shoperze. Mówimy tutaj o cenie 49 czy 149 zł za trzy moduły, czyli cały VoIP, całą infolinię, plus cały moduł SMS, na który składa się wiele funkcji poza kampanią marketingową SMS-ową, w tym cała funkcja SMS-ów po zmianie statusu zamówienia, automatyzacja tej komunikacji. Dodatkowo mówimy tutaj o przyciskach interaktywnych i to dwóch, które często są w ogóle w osobnych dodatkach, czyli mamy czat i mamy rodzaj callbacku. I to wszystko mamy w cenie 49 lub 149 zł, podczas gdy w tym samym czasie jeden z tych dodatków jest w tej samej cenie. Plus mamy support 24/7, który obsługuje wszystkie te moduły, czyli macie jedną obsługę klienta, jedną fakturę i oczywiście jakość Shopera.
Oczywiście jakość Shopera, no i mam nadzieję świetne wyniki sprzedażowe.
O to zadbam.
Chciałbym Cię zapytać może o taką ostatnią rzecz. Co prawda rozmawiamy początkiem września, natomiast wielkimi krokami zbliża się Black Friday. O tym Black Friday wspomnieliśmy już w tytule tego odcinka, natomiast mimo wszystko warto o tym wspomnieć, jak przygotować się na Black Friday z punktu widzenia SMS marketingu.
Zastanówmy się dużo szybciej, co my chcemy, o ile my chcemy przecenić, jakie produkty.
To już jest ten czas, tak?
Tak, oczywiście, że to już jest ten czas, żebyśmy się powoli przygotowywali do Black Friday, czyli po pierwsze, nie radziłabym tylko robić promocji w Black Friday. I tak w Polsce mówimy tutaj o Black Weekend, Black Week i faktycznie te promocje lepiej zrobić dłużej. Weźmy też pod uwagę, że w Black Friday i faktycznie w tym okresie klienci, odbiorcy otrzymują bardzo dużo SMS-ów marketingowych. I zdarzyć się może, i to się zdarza, że wówczas w sam dzień Black Friday te wyniki nie będą najlepsze. Tych SMS-ów odbiorca dostaje bardzo dużo i faktycznie może być w tym dniu przebodźcowany. Dlatego to, co ja radzę klientom, to jest przygotowanie się dużo wcześniej, przygotowanie całej szaty graficznej, żeby nie robić tego na ostatnią chwilę, to jedna rzecz. Druga rzecz, Zastanowić się, co, komu my chcemy w ramach tego Black Friday wysłać, czy ma być to cała baza, jaka treść, jaki test byśmy zrobili w danej kampanii i te SMS-y zaczęłabym wysyłać właśnie wcześniej. Trochę wcześniej, przed wszystkimi. Że Black Friday zaczyna się u nas już w tym momencie, albo ogólnie już listopad poświęciłabym na takie akcje marketingowe jeszcze przed innymi sklepami, przed innymi firmami, aby po prostu być zauważonym w tych SMS-ach.
Ale chyba 1 listopada to nie jest najlepszy moment na wysyłanie SMS-a.
<laughs> Zdecydowanie. Zdecydowanie też uważałabym na takie dni, gdzie to są dni wolne od pracy, Wielkanoc, Święta Bożego Narodzenia, w same takie dni te wyniki w większości będą gorsze po prostu. Jest to dzień wolny od pracy, faktycznie tutaj możemy trochę frustrować takiego klienta. Lepiej po prostu kilka dni wcześniej albo kilka dni później.
Jedna sprawa frustracja, a druga sprawa, umówmy się, że prawdopodobnie chyba żadnego zysku z takiego SMS-a, który człowiek jedząc karpia dostanie, raczej nie będzie.
Tak, to trzeba być szczerym, jeżeli chodzi wobec siebie i wobec tych kampanii, że to, co powiedziałam wcześniej, klient musi mieć wolny czas, to jedno, <laughs> ale też wolną głowę i nie czuć się po prostu bombardowanym treściami marketingowymi, kiedy na przykład spędza czas z rodziną. Tu bym uważała.
Rozmowa dłuższa niż 160 znaków, ale mając taką ekspertkę studio, trudno nie zapytać o wszystko, a i tak mam ogromny niedosyt pytań, ponieważ w głowie kotłują mi się kolejne, kolejne, ale zostawmy to na później. Wydaje mi się, że jeżeli tylko się zgodzisz, to będę chciał zaprosić cię do tego studia, do studia Shoper Talks w przyszłości. Na ten moment, Aniu, bardzo ci dziękuję za to, że podzieliłaś się tą wiedzą. Dałaś tutaj super wskazówki, które mogą dla wielu stanowić też taką swoistego rodzaju checklistę, co można zrobić, aby ten SMS marketing był dużo bardziej skuteczny. Ja przypomnę, że moim i Państwa gościem była Ania Legut, czyli specjalistka, ekspertka od Shoper Connect. Jeszcze raz bardzo Ci dziękuję, Aniu.
Dziękuję również, Kamilu.
A Państwa już teraz zapraszam na kolejne odcinki Shoper Talks, które pojawią się już wkrótce, a jak zawsze będzie dużo ciekawych tematów, dużo tematów, które pomogą rozwinąć Państwa biznes. Także na ten moment oddaję głos do studia i mówię do usłyszenia.